Wraz z rozpoczęciem bitwy o Atlantyk we wrześniu 1939 roku dowództwo brytyjskiej marynarki wojennej, doświadczone przebiegiem działań morskich z okresu I wojny światowej, skupiło swą uwagę głównie na zwalczaniu niemieckich u-bootów, niedużych i tanich w produkcji łodzi podwodnych, które stanowiły śmiertelne zagrożenie dla brytyjskich oceanicznych szlaków konwojowych. Aby przeciwdziałać temu zagrożeniu, utworzono specjalne grupy poszukiwawcze, składające się z jednego lotniskowca, osłanianego przez kilka niszczycieli. W jednej z takich grup, operującej na zachód od Irlandii, znajdował się lotniskowiec HMS Courageous. Jednostka ta była dobrze chroniona przez krążące wokół niej cztery niszczyciele. Jednak 17 września 1939 roku dwa niszczyciele musiały na krótko opuścić Courageousa. Nikt wówczas nie przypuszczał, że w wyniku tego brytyjski lotniskowiec już za kilka godzin stanie się kolejną ofiarą bitwy o Atlantyk, a jego los przypieczętuje będący w pobliżu niemiecki u-boot.
Brytyjski okręt HMS Courageous zbudowany został w okresie I wojny światowej. W marcu 1915 roku położono jego stępkę, a w niecały rok później, 5 lutego 1916 roku, odbyło się wodowanie tego okrętu. Także jeszcze w tym roku został on wcielony do Royal Navy. Courageous wybudowany został jako lekki krążownik liniowy i z takim przeznaczeniem odbył całą swą służbę podczas I wojny światowej. Jego ówczesna wyporność wynosiła około 22,5 tysiąca ton, a główne uzbrojenie stanowiły cztery działa kalibru 381 mm każde. Po zakończeniu działań wojennych Courageous został przeniesiony do rezerwy. Jego przydatność taktyczna jako lekkiego krążownika o silnym uzbrojeniu była kwestionowana. Był też zbyt nowoczesny, aby przeznaczyć go na złomowanie. Zapadła więc decyzja o przebudowaniu go na okręt typu lotniskowiec. W 1924 roku rozpoczęto demontaż zbędnych podzespołów krążownika. Usunięto całość zabudowy kadłuba znajdującej się powyżej pokładu dziobowego. Na jej miejsce zabudowano dwupoziomowy hangar dla samolotów, mogący pomieścić około 50 maszyn. Na prawej burcie śródokręcia wbudowano wielki pojedynczy komin okrętu. Zastosowano również system zewnętrznych bąbli przeciwtorpedowych. Przebudowa ta sprawiła, że okręt ten zwiększył swą wyporność, która ostatecznie miała wynosić ponad 27 tysięcy ton. Pomimo to Courageous nie stracił na swej szybkości i już jako lotniskowiec rozpędzał się do ponad 30 węzłów. Był też dość dobrze uzbrojony w porównaniu do innych tego typu jednostek. Czteroletnia przebudowa Courageousa zakończyła się 21 lutego 1928 roku, kiedy to okręt ten powrócił na nowo do służby w Royal Navy, już jako zupełnie nowa jednostka. Jednak jego konwersja na lotniskowiec, pomimo ogromnych kosztów, jakie za sobą pociągła, nie była zbyt udanym przedsięwzięciem. Okręt ten po przebudowie borykał się z problemem niewielkich wymiarów pokładu startowego oraz brakiem możliwości zabierania dużej liczby samolotów pokładowych.
Wraz z rozpoczęciem działań wojennych podczas II wojny światowej naczelne dowództwo Royal Navy wdrożyło koncepcję zwalczania niemieckich u-bootów, polegającą na tworzeniu grup poszukiwawczych, których skład oparty byłby głównie o jeden lotniskowiec i kilka niszczycieli. Grupy takie miały operować głównie w rejonie Atlantyku i Morza Północnego, a startujące z będącego w ich składzie lotniskowca lotnictwo pokładowe miało wypatrywać i zwalczać napotkane wrogie okręty podwodne. Do jednej z takich grup przydzielony został Courageous i 4 września wczesnym rankiem w asyście czterech niszczycieli wypłynął z Devonport i skierował się w rejon na zachód od Irlandii, na swój pierwszy patrol bojowy w tej wojnie. Patrol ten przebiegał spokojnie. W kolejnym odbytym w trudnych warunkach pogodowych w dniach 9-10 września utracono jeden samolot, ale tak jak poprzednio nie natrafiono na niemieckiego u-boota. Dnia 12 września Courageous uczestniczył w akcji ratowniczej uszkodzonych w kolizji brytyjskich niszczycieli Vanquisher i Walker. Na swój kolejny patrol bojowy Courageous wyruszył rankiem 16 września w silnej eskorcie czterech niszczycieli Inglefield, Ivanhoe, Impulsive oraz Intrepid. Pierwszego dnia wszystko przebiegało zgodnie z planem. Grupa okrętów wyruszyła w rejon pobliskich obszarów Oceanu Atlantyckiego, nieopodal zachodnich brzegów Irlandii. Następnego dnia rejsu, tuż po południu, na pokładzie lotniskowca odebrano sygnał radiowy z zaatakowanego przez niemieckiego u-boota parowca Kafiristan. Zadecydowano więc o wysłaniu w rejon atakowanego statku znajdujące się na lotniskowcu samoloty oraz dwa z posiadanych czterech niszczycieli. Tym samym podjęto pewne ryzyko, zmniejszając osłonę Courageousa do minimum, stanowiącą wówczas zaledwie dwa niszczyciele. Jako pierwsze na miejsce atakowanego przez u-boota parowca Kafiristan pojawiły się startujące z pokładu Courageousa samoloty typu Swordfish. Oczom ich pilotów ukazał się wówczas wynurzony niemiecki U-53, prowadzący akcję ratowniczą w obszarze zatopionego brytyjskiego parowca. Pomimo tego załogi samolotów zdecydowały się na atak na wrogi okręt, obrzucając go bombami i ogniem broni maszynowej, tym samym zmuszając niemiecki okręt do natychmiastowego zanurzenia. Następnie samoloty zawróciły w kierunku swego lotniskowca, zupełnie nie przeczuwając faktu, że ich kurs może być obserwowany przez załogę innego znajdującego się w pobliżu u-boota. Był nim U-29, dowodzony przez kapitana Ottona Schuharta.
Zaledwie kilkanaście dni wcześniej, będący na Atlantyku Schuhart obchodził swoje 30. urodziny. Na świat przyszedł 4 września 1909 roku w Hamburgu. W wieku 20 lat wstąpił do Kriegsmarine i po kilku latach szkolenia został przeniesiony w 1936 roku na okręty podwodne, gdzie dosłużył się dowództwa początkowo na U-8, a z dniem 4 kwietnia 1939 roku na U-29. Dnia 19 sierpnia 1939 roku U-29 opuścił swą bazę w Wilhelmshaven i udał się w wyznaczony rejon Oceanu Atlantyckiego, by tam czekać ewentualnego rozpoczęcia wojny z Wielką Brytanią i zwalczania jej okrętów. Rejon jego patrolowania wyznaczony był na zachód od Irlandii, do którego jednostka Schuharta dotarła 28 sierpnia, a więc jeszcze w kilka dni przed wybuchem II wojny światowej. Już podczas działań wojennych do dnia 17 września 1939 roku Schuhartowi udało się zatopić trzy brytyjskie jednostki o łącznym tonażu ponad 19 tysięcy BRT. Był to spory sukces, jednak tego właśnie dnia dowódca U-29 miał powiększyć swój bilans zatopień o około 150%. Jego uwagę wówczas przykuł kurs jednego z brytyjskich samolotów. Postanowił więc podążać za nim, licząc, że naprowadzi go na potencjalny cel. Po kilku godzinach rejsu, wieczorem 17 września, oczom Schuharta ukazał się wysoko wystająca ponad taflę wodną sylwetka brytyjskiego lotniskowca. Był nim HMS Courageous. Ku zdziwieniu dowódcy U-29, okręt ten był słabo chroniony, zaledwie przez dwa niszczyciele. W związku z tym Schuhart zdecydował, że podejmie ryzyko ataku torpedowego na lotniskowiec i przez kolejne półtorej godziny śledził Courageousa, szukając optymalnej pozycji do ataku na brytyjską jednostkę. Około godziny 19:30 lotniskowiec zmienił swój kurs, by przyjąć na pokład powracający samolot.
Tym samym feralnie i zupełnie niespodziewanie dla niego samego znalazł się centralnie przed dziobem obserwującego go U-29. Widząc tak dogodne położenie swego oponenta, kapitan Schuhart niemal natychmiast zdecydował się na wydanie rozkazu do wystrzelenia trzech torped z wyrzutni dziobowej w kierunku Courageousa. W kilka minut później dwie z nich trafiły w lewą burtę lotniskowca, w okolicach części dziobowej i środkowej kotłowni. Niemal natychmiast na okręcie wysiadło zasilanie. W wyniku nabranej wody zaczął się też przechylać na uszkodzoną burtę, a wszelkie próby kontrbalastowania okazały się nieskuteczne. Przechył coraz bardziej powiększał się. Zaledwie kilka minut od storpedowania dla ogółu zaokrętowanej załogi stało się jasne, że okręt tonie, a błyskawicznie postępujący przechył utrudniał jakąkolwiek akcję ratunkową. Po około 20 minutach HMS Courageous przewrócił się na bok i zatonął w odmętach Oceanu Atlantyckiego. W wyniku tego śmierć poniosło aż 519 członków załogi, na czele z dowódcą okrętu, komandorem Williamem Making Jonesem. Pozostałych, którzy przeżyli zatopienie lotniskowca, uratowały przepływające w pobliżu statki, liniowiec pasażerski Veendam oraz frachtowiec Collingsworth. Tymczasem U-29 zdołał opuścić zagrożony rejon. Pomimo że brytyjskie niszczyciele eskorty przeprowadziły jego czterogodzinne poszukiwania, nie udało im się namierzyć i zatopić wrogiej jednostki. Zatopienie Courageousa było dla Schuharta największym sukcesem w całej swojej służbie jako dowódcy łodzi podwodnej. Sukces ten został też doceniony i odpowiednio nagrodzony w Rzeszy. W uznaniu tego czynu admirał wielki Kriegsmarine Erich Raeder nakazał odznaczyć Schuharta Krzyżem Żelaznym pierwszej klasy, a pozostałych członków załogi U-29 Krzyżami Żelaznymi klasy drugiej. Ogólnie przez cały okres swej służby na okrętach podwodnych podczas II wojny światowej Schuhart zdołał zatopić jeszcze wiele alianckich statków, co dało mu rangę asa U-Boot-Waffe o łącznym zatopionym tonażu ponad 67 tysięcy BRT. W późniejszym okresie został on przeniesiony na ląd, gdzie pełnił funkcje szkoleniowe. 10 lat po zakończeniu II wojny światowej, pod koniec 1955 roku, Schuhart powrócił do czynnej służby wojskowej, jednak nie w siłach morskich, lecz lądowych, wstępując do odrodzonej Bundeswehry. W 1967 roku przeszedł na emeryturę. Zmarł 10 marca 1990 roku w Stuttgarcie, w wieku niespełna 81 lat.